Wszystkim witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z planami czytelniczymi na marzec. Nie są one zbyt obszerne. Chociaż patrząc po jednej z książek, to jest ona dosyć spora, więc dlatego też wybrałam mniej książek na ten miesiąc. A tą książką, która jest taką obszerną, jest książka autora, którego wybrałam sobie na marzec, czyli Milesa Camerona, i jest to książka Czerwony Rycerz. Ja ją kiedyś już zaczynałam, ale chyba to nie była jej pora. Książka ma, z tego co widzę na Lubimy Czytać, 832 strony. Jest to zamknięty cykl składający się z 5 tomów. Jest to Czerwony Rycerz, Okrutny Miecz, Straszny Smok, Plaga Mieczy i Upadek Smoków. Mam je tam na półce, nie chciałam ich zdejmować, więc dlatego też tylko o tym wspominam. Cykl nazywa się Syn Zdrajcy. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej książce? Chcę sprawdzić po prostu, czy jest więcej tomów, natomiast Lubimy Czytać mnie nie lubi i się postanowiło odłączyć ode mnie. No i koniec. <laughs> Zaraz postaram się tutaj jakoś uruchomić internet. Z tego co pamiętam, to jest to bardzo taka mroczna fantastyka. Pamiętam, że bardzo dużo krwi tam jest i takich bardzo brutalnych scen, z tego co właśnie pamiętam. I bardzo taki średniowieczny klimat. Ja co prawda wtedy nie weszłam w ten klimat, ale od jakiegoś czasu już chcę właśnie, tak jest 5 tomów tylko, chcę właśnie powrócić do tego świata. Mamy tutaj opis taki. 28 florenów miesięcznie to wygórowana opłata dla człowieka, który ma stawić czoło dziczy. Z tego co wiem, właśnie dzicz powoli zabiera jakby tereny ludziom.
28 florenów miesięcznie to stanowczo za mało, kiedy w bitewnym tumulcie szczęki wiwerny zatrzaskują się... Wiwerny, dobrze przeczytałam, <laughs> zatrzaskują się człowiekowi na hełmie i potwór zaczyna mu odgryzać głowę. Sama taka walka to nie przelewki, dowodzenie kompanią ludzi, a nawet gorzej, kompanią najemników w obliczu zabójczo przebiegłych bestii z dziczy jest jeszcze trudniejsze. Trzeba mieć do tego odpowiednie urodzenie, wyszkolenie i diabelne szczęście. Czerwony Rycerz dysponuje tymi wszystkimi przymiotami, na dodatek jest młody i żądny zarobku. Kiedy więc najmuje się wraz ze swoim oddziałem do ochrony żeńskiego klasztoru, traktuje to zadanie jako jedno z wielu zleceń. Klasztor jest bogaty, siostrzyczki zakonne śliczne, a zagrażający im potwór wcale nie jest straszny. Kłopot w tym, że to nie będzie zwykłe zlecenie. To będzie wojna. Także jestem bardzo ciekawa. Ja teraz lubię takie właśnie klimaty, więc zdecydowanie chcę ją przeczytać i zapoznać się z nią. Kolejna książka jest to książka, którą dostałam do recenzji. Droga na cmentarz Wojciecha Kowalskiego. Ja już z Wojciechem Kowalskim współpracowałam przy moim pierwszym patronacie Dziennik Kobiety. Teraz też współpracuję już jako recenzent. No i bardzo jestem ciekawa tej książki, bo opis naprawdę jest zachwycający. Mały Nathan nie rozumie znaczenia słowa miłość, za to doskonale wie, jak ważne są w życiu pieniądze. Dorastając w domu, w którym relacje rodzinne dawno zmieniły się w układy biznesowe, tworzy w swojej głowie przyszłą hierarchię wartości. Na jej szczycie jest on sam i wszystkie jego potrzeby, kaprysy oraz fanaberie. Bogaty chłopak z luksusowej rezydencji początkowo budzi wśród rówieśników podziw i respekt. Wkrótce jednak Nathan boleśnie przekonuje się, że świat nie został stworzony po to, by nieustannie spełniać jego zachcianki, a bajkowe życie nie zawsze kończy się jak w bajce. Więc jestem ciekawa, jak tutaj losy się potoczą. Tutaj na górze samej jest napisane: wstrząsająca opowieść o ludziach, którzy zostali wychowani, by mieć wszystko. No, jestem tego bardzo ciekawa. Nie jest to też krótka lektura, ale w sumie widzę, że rozdziały są krótkie, tak jak lubię, więc na pewno się polubimy z tą książką. No i przyjemnie jest na stronie wyjustowane. Nie wiem, jak to powiedzieć, no ale właśnie tą książkę na pewno chcę przeczytać.
Kolejna z książek to jest też <clears throat> otrzymana do recenzji Penelope Ward, Zwodniczy los. To jest świeżynka, wyszła niedawno, bo 4 lutego, więc też bardzo jakby świeża książka. Mamy tutaj Noel Bennick, która znała Archiego Remingtona od lat. Ich rodziców od dawna łączyła przyjaźń, zdecydowali się nawet wspólnie kupić dom letniskowy na malowniczej wyspie Wight. Noel nie była z tego zadowolona. Mieszkanie przez kilka miesięcy pod jednym dachem z Archiem wydawało jej się co najmniej kłopotliwe i rzeczywiście początki były trudne. Z biegiem czasu jednak nawiązali nić porozumienia, więcej zaprzyjaźnili się ze sobą. Wystarczyło po prostu lepiej się poznać. Strasznie długi opis, ale przeczytam. Zbliżając się do siebie, poznawali swoje sekrety, a także okazywali sobie wsparcie. Mimo to nie narodziła się między nimi zbyt silna więź, a tamto lato skończyło się nagle i dramatycznie. Noel i Archie rozjechali się w różne strony i zajęli swoimi sprawami. Pomimo odległości przez lata utrzymywali przyjacielskie kontakty. Noel wiele razy wracała myślami do tamtej letniej nocy i zastanawiała się, co by było, gdyby zachowała się inaczej. Za każdym razem utwierdzała się w przekonaniu, że życie z Archiem byłoby piękniejsze. Kochała go, choć dzieliły ich setki kilometrów i życiowe okoliczności. Gdzieś w głębi serca wciąż miała nadzieję, że któregoś dnia będą razem. Aż przyszedł dzień, w którym Archie ponownie pojawił się w życiu Noel, tylko że zupełnie nie w taki sposób, o jakim marzyła. No. I to jest książka... O Jezus Maria, <laughs> pewnie wyleciało. To jest książka dla czytelników powyżej 18 roku życia. Czyli będą tam jakieś fajne sceny pikantne. Znaczy nie wiem, czy fajne, bo nie każda taka scena jest fajna. Co dalej? Tu mi się światełko rozładowuje, więc muszę podłączyć. Więc co dalej? Przeczytam w marcu. Planuję przeczytać książkę, którą niedawno przygarnęłam, a mianowicie Rachel Joyce i Niezwykła wędrówka Harolda Fry. Nie wiem, czy tak się czyta, czy nie. Jest to też autorka bestsellera Marzenie Panny Benson. Ja niestety nie czytałam. No i po opisie, to jest książka pierwsza od jakiegoś czasu, w której przeczytałam opis. Po opisie bardzo mnie do siebie przekonała.
List, który zmienił wszystko, przyszedł we wtorek. Zamiast wysłać krótką odpowiedź, Harold Fry postanowił wyruszyć na drugi koniec kraju. Wierzy, że dzięki temu Queenie będzie żyć. Proszę jej powiedzieć, że Harold Fry jest w drodze. Wystarczy, że będzie czekać, ponieważ mam zamiar ją uratować. Rozumie pani, ja będę maszerował, a ona musi żyć. Harold nigdy nie robił niespodzianek, ostatnio nawet nie wychodził z domu. Teraz idzie bez mapy i telefonu w coraz bardziej znoszonych żeglarskich butach do kobiety, która kiedyś go uratowała. Samotna wędrówka staje się okazją do poznania wielu ludzi, ich radosnych wspomnień i nieszczęśliwych historii, a przede wszystkim zrozumienia i uratowania siebie. Inspirująca powieść poruszająca najczulsze struny, nominowana do Man Booker Prize. Ja ją już widziałam kilka razy w tych koszach takich z książkami w Carrefourze, natomiast jakoś do niej nie sięgnęłam, ale przez to, że u mnie jest niedaleko biblioteka, w której jest taka półka z książkami do oddania, ta książka tam leżała i postanowiłam ją wziąć, bo skoro już tyle razy ja ją widziałam, no to chciałam właśnie się z nią zapoznać. No i cieszę się, że mi się udało. Tutaj nawet jakaś mapka jest. Czyli cały początek przygody zaczyna się w Kingsbridge, czyli tu na dole mapy. Idziemy cało tu i koniec jest w Berwick w Szkocji. Jestem ciekawa, bo myślę, że ta przygoda Harolda będzie bardzo, ale to bardzo ciekawa i inspirująca. No i książka z wyzwania od wydawnictwa Orzeł. I tam jest w tym wyzwaniu, nie wiem, czy mam to na tym. Tak, aha, to na kwiecień. <laughs> Tak. No dobra, ale postaram się przeczytać jeszcze w marcu, może pod koniec marca zacznę, bo to jest, chodzi o książkę, jest z gatunku, którego nigdy wcześniej nie czytałam. Takiego gatunku chyba nie ma, ale więc podciągnęłam pod to, że najrzadziej czytam i najrzadziej czytam w zasadzie biografię, więc wybrałam książkę o Adamie Wójciku, czyli jednym z najbardziej znanych koszykarzy w Polsce.
Tak bym powiedziała. I chyba taki jeden z lepszych, uważam. I pamiętam, jak byłam dzieckiem, to chodziłam właśnie na mecze Śląsk-Wrocław, żeby po prostu zobaczyć, jak gra Adam Wójcik. Teraz w polskiej lidze grają jego synowie. Natomiast uważam, że to już nie jest to samo, co grał tata, bo ich tata grał zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Dużo tu jest zdjęć i w zasadzie bardzo ta książka mnie do siebie ciągnie, więc będzie okazja, żeby ją przeczytać. No i przeczytam trochę, co tutaj jest w tej książce. Co łączy silnego skrzydłowego z mafiami polską i włoską, a co z milicją i CBA? Czy naprawdę polski koszykarz potrafił zesłać deszcz? Czy spotkał Michaela Jordana i Jana Pawła II i gdzie się podziały skarpetki, które przywiózł z NBA? Kto i kiedy rozwalił nos, a kto dzięki jego punktom uznał, że Bóg istnieje? Czy naprawdę był Claudią Schiffer polskiej koszykówki i co na to wszystko wicepremier i wicemarszałek Sejmu RP? Pierwsza biografia polskiego koszykarza to niezwykła opowieść o karierze i życiu tego wspaniałego sportowca. To książka Mecz, zawierająca mnóstwo anegdot, barwny reportaż, w którym o 30 latach kariery ikony polskiego basketu opowiada sam Adam Wójcik i jego najbliżsi przyjaciele, kibice, dziennikarze, wspaniali koszykarze i najlepsi trenerzy. To niezwykła, pełna przygód podróż z PRL-u do wolnej Polski, z Oławy do Wrocławia, przez Stany Zjednoczone, Hiszpanię, Grecję i Włochy. To dziesiątki opisów dramatycznych meczów, które przeszły do historii i szczere opowieści o kulisach, wzlotach, triumfach oraz upadkach i porażkach legendy polskiej koszykówki. Niestety Adam Wójcik zmarł na raka, więc niestety nie ma go już z nami, ale faktycznie to był jeden z takich koszykarzy wspaniałych, bym powiedziała. No i planuję czytać. Jeżeli nie uda mi się w marcu jej skończyć, to na pewno będę chciała ją przeczytać w kwietniu, żeby też spełnić trochę to wyzwanie od właśnie wydawnictwa Orzeł. Także tak czytelniczo układa mi się marzec. Mam nadzieję, że spełnię tutaj swoje plany. I przyznam, że w lutym poszło mi to całkiem sprawnie i całkiem dobrze. Nie przeczytałam w zasadzie tylko dwóch książek, ale o tym w podsumowaniu miesiąca będzie. A i w ogóle czytelniczo luty to wyszedł tak samo dobrze jak styczeń. Więc naprawdę Jestem zachwycona tym. No. Także co? Do zobaczenia w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Miłego tygodnia. No i cześć! Pa, pa!